W dzisiejszym filmie z siłowania na rękę musimy sobie przetestować nowy update, który teoretycznie jest mniejszy niż nawet ten, który był w środę, ale dodali kilka rzeczy. Ten update to jest taki bardziej update przygotowawczy do update'u, który będzie w przyszłym tygodniu, o tym też dzisiaj wam opowiem. Między innymi dodali tutaj jakby nowe rzeczy do spinu, dodali takiego peta, tylko szansa na niego jest bardzo, bardzo mała, jakby on daje tylko siedem i pół tysiąca, ale ma bonus Best Friends siedem, no czyli jest takim jakby huge petem. On prawdopodobnie daje sto piętnaście albo sto dwadzieścia pięć procent waszego najlepszego peta, no tylko szansa na niego jest dużo mniejsza niż na przykład na Titanica w Pet Simulatorze, a więc jak tego peta wydropi z jedna osoba, to będzie naprawdę cud, bo te spiny mega ciężko się farmi. Ja mam siedemdziesiąt sześć spinów, ale ja nie kręciłem tymi spinami ponad miesiąc. Jakby pokręcimy sobie tym więcej, ale potestujmy też inne rzeczy, bo dodali między innymi tutaj nowe daily nagrody, no i w końcu opłaca się to odbierać, jakby ja tego od dawna nie ruszałem, ale zobaczcie tutaj na przykład za siódmy dzień macie ticketa, więc no już trochę lepiej, tutaj spiny, tutaj macie takiego peta, który nie jest zbyt dobry, ale tu, tutaj na przykład macie sto ticketów, tutaj macie takiego peta, który też ma już troszeczkę lepsze bonusy, no i tutaj macie ekskluzyw jajka, więc to jest spoko. I na końcu macie Mega Huge Win Pack, czyli to jest chyba ten pack za dwa tysiące Robux, tak mi się wydaje. A nie, za tysiąc dwieście Robux. No i też kilka innych rzeczy dodali. Musimy pójść sobie na oczywiście ostatnią mapkę, bo tam tak naprawdę też dużo ciekawych rzeczy się pojawi w przyszłym tygodniu. I też wiem, że coś z sezonem dodali, jakby jakiegoś peta dziwnego za sezon dodali, zaraz w sumie zobaczymy. No i dzisiaj jeszcze jedna ważna rzecz, musimy po raz kolejny zrobić giga opening i jeszcze raz spróbować wydropić oczywiście tego Titana. Mam sześć tysięcy siedemset tych jajek, a więc no dzisiaj już naprawdę musi nam się to udać wydropić. Jeszcze w ogóle tutaj, tak jak mówię, z sezonem coś niby zmienili, jakby jakiegoś peta można dostać w sezonie czy coś takiego. O, zobaczcie właśnie tutaj, jakby możecie teraz dostać tego peta z bonusami, jakby no jak ktoś go wcześniej odebrał, no to niestety unlucky, już nie będzie miał tych bonusów, ale na przykład tutaj dostajecie peta, który ma bonus Best Friends sześć. No chyba że jakby ten bonus po prostu dodał się tym osobom, które odebrały tego peta wcześniej i właśnie dlatego może na początku za sezon się weźmy, bo zobaczymy, ile wtedy ten bonus Best Friends daje. Jakby niedużo mi zostało, musimy tutaj tylko daily questy porobić, no i jeszcze tutaj weekendowe mam. Dobra, to na początku weźmy się właśnie za ten sezon, zobaczymy, ile ten pet daje. Tutaj jakby hantelki musimy podnosić na początku, a więc po, a nie, tutaj nie możemy podnosić hantelek, tutaj nie ma hantelek, tutaj musimy sobie podnosić hantelki i nabijmy tutaj to, stówkę, później jajko otworzyć i więcej jajek. Dobra, to od razu może się weźmy te za otwieranie jajek. Jakby common pety musimy wydropić i po prostu pięćdziesiąt jajek otworzyć. To gdzie tu są common pety? Tutaj chyba jest ten pierwszy common, tak mi się wydaje, chociaż nie jestem pewny, czy to w ogóle jest common. Chociaż powiem wam, że mi commony tak naprawdę będzie giga ciężko wydropić, no bo jak wiecie, ja mam wszystkie Game Passy na laka i tak dalej i ja dropię cały czas te najlepsze pety. Tylko jest jeszcze jeden problem, mam trzy tysiące petów w ekwipunku. Dobra, to kliknijmy sobie craftal. Będę musiał sobie po raz kolejny odśmiecić ekwipunek z tych tutaj wszystkich lava petów. Teraz mi się pewnie wszystko polagowało. No, jak zwykle mi się wszystko polagowało, zobaczcie, że nawet u góry mi nic się nie nabija, więc dobra, muszę gierkę zresetować. Ale no powiem wam, że w sumie ten pet z tego sezonu chyba jest najciekawszą rzeczą w tym update'cie i jeszcze jednej rzeczy zapomniałem. Dodali nową skrzynkę emeraldową. Już nawet wydropiłem sobie pięć kluczy, tylko dziwnie ta skrzynka w ogóle działa, bo jakby rękawice z tej skrzynki są gorsze tak naprawdę niż nawet chyba z gold skrzynki. Jedynie tutaj macie taką gigamocną, tylko szansa na tą rękawicę jest no bardzo mała. Kompletnie jest to niezbalansowane. Jeżeli Szansa byłaby na peta tak mała, to jeszcze rozumiem, no ale no nie na rękę, gdzie klucze się ciężko dropi. Ale też na pewno sobie to potwieramy, tylko no muszę zresetować gierkę, mi się wszystko polagowało. Dobra, gierkę zresetowałem, wszystko pousuwałem. Ile jeszcze musimy questów zrobić? Musimy tylko jednego questa jakiegoś zrobić jeszcze. Jakiego questa możemy zrobić, żeby expa dostać? pięćdziesiąt jajek otworzyć, no dobra, to w sumie to będzie giga proste. Jakby te eventowe jajka nie działają niestety na to, więc musimy sobie po prostu jakieś zwykłe tworzyć. Tutaj zaznaczmy, żeby usuwało te wszystkie pety, bo to mi jest do niczego niepotrzebne i sobie po prostu otwórzmy na szybko pięćdziesiąt jajek, jakby zajmie to nam dosłownie chwilę. Tego jajka w ogóle chyba nawet nie otwierałem, powiem wam, więc do indeksu by mi się przydały te pewnie pety. Ale dobra, mniejsze w te pety, czy już mamy tego questa zrobionego, już powinniśmy mieć go zrobionego. Dokładnie tak, mamy już tu zrobione, więc mamy już cały sezon i możemy sobie oczywiście odebrać te dwa pety. Jeszcze w ogóle tutaj nic nie mam sklejmowane w tym sezonie, ale no jakby mi nic nie jest potrzebne z tego sezonu. Jedyne, co mnie ciekawi, to tylko i wyłącznie ten pet. Tylko czy będę mógł go sklejmować. Dobra, sklejmowało mi go i ten, no tak powiedzmy. W ogóle też tak naprawdę bonus Best Friends siedem mógł mi wejść, bo tutaj mamy jeden procent na ten bonus. No ale raczej obstawiam, że bonus Best Friends sześć mi wszedł. W ogóle jak ten pet się nazywa? Starry Dragon jakiś. Dobra, wpiszmy sobie Starry Dragon i zobaczmy, jaki jest bonus. Aha! Taki bonus jest. To fajny ten pet, powiem wam. Super ten pet jest. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent na bonus Best Friends sześć, a my dostaliśmy bez żadnego bonusu, no jeden procent na Best Friends siedem. Za to właśnie lubię deweloperów Arm Wrestlinga, bo jak zwykle dostarczają nam mega dobrze dopracowane update'y. Ale dobra, mniejsza w to, może później to naprawią. Nie, może ja muszę sobie sam ten bonus wbić, no bo jakby tutaj jest napisane, że random enchantment. No i mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent na to, że będzie Best Friends sześć i jeden procent na to, że będzie Best Friends siedem. A więc mamy sto procent na to, że będzie albo sześć, albo siedem. A więc powinienem ten bonus dostać. Nie, może muszę sam sobie go wbić? Raczej wątpię, że tak to działa, po prostu jakiś błąd raczej jest. No ale zobaczymy. Tutaj mamy to, no i jakby no nie mogę tego wbić niestety. No jak zwykle jakieś bugi niestety są, trudno się mówi. Szkoda, chciałem zobaczyć, ile ten bonus Best Friends sześć daje, ale no nie zobaczymy niestety. Dobra, teraz może sobie pięć tych skrzynek otwórzmy tak na szybko. Zobaczymy w ogóle, jakie tu rękawice mogą normalnie tak wylecieć. Aha, nie ma kluczy w ogóle. Ile to w ogóle kosztują jakby te skrzynki? I pięćset, pięćset bilionów jedna skrzynka kosztuje. Czemu ona jest taka droga, jak tu są takie słabe rękawice? Tutaj ta ile kosztuje? Ta pięć trylionów. No dobra, to jest dziesięć razy tańsza niż diamentowa, ale i tak jest droga. Kupmy sobie pięć, żeby za bardzo nie zaśmiecać sobie ekwipunku tymi rękawicami, bo one są słabsze niż te diamentowe i to dużo. Zresztą no sami możecie zobaczyć, jakie tutaj są rękawice. Nawet chyba słabsze niż te z gold skrzynki tutaj są. Jakby tutaj ta miodowa fajnie wygląda. Jedyne co, ale no tutaj słabe lecą. Żeby ta miodowa nam wyleciała chociaż. To bym sobie zobaczył ją, zobaczymy, jak ona wygląda wtedy. Jakby no jedyne co, no to tu, tutaj ta tysiąc czterysta, tylko szansa na nią jest naprawdę gigantycznie mała. No i niestety nam nie wyleciała. Dobra, jakby później może sobie otworzymy dziewięćdziesiąt trzy klucze te diamentowe, no bo wtedy już nam dobre rękawice mogą wylecieć, tylko muszę wtedy to zrobić tak, że wszystkie te moje rzadsze sobie tutaj zakutkuję, żeby nam ich nie usuwało w taki sposób. Resztę może usunąć i wtedy możemy kliknąć tutaj, no i wtedy select all i mi nie zaznacza, chociaż tutaj jedno mi zaznacza, no i możemy wtedy te wszystkie usunąć. Klikamy sobie po prostu, żeby usunęło, no i zostawiło nam tylko te. No i wtedy mógłbym open all kliknąć i mi wtedy otworzy cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt siedem tych. Dobra, ale tym zajmiemy się za chwilę. Idę poszukać na Discordzie, o co chodzi z tym, czemu nie dostałem tego bonusu. O i też właśnie jeszcze jedna rzecz do jakby tego Worldu. Ten update, tak jak mówię, jest takim przygotowawczym update'em, gdzie po prostu jakieś tam mniejsze rzeczy dodali, żeby ludzie się trochę mogli przygotować, bo za tydzień pojawi się nowy World, szósty World się pojawi. Prawdopodobnie to będzie World z jakimiś kosmitami. Obstawiam, że to będzie taki Space World, bo były jakieś pojedyncze leaki właśnie z jakimiś takimi różnymi kosmitami. Jakby mieliśmy już chyba taki World jakby futurystyczny, ten drugi chyba jest właśnie taki futurystyczny. Mamy World, który w sumie nazywa się Space Gym, ale no to jest taki bardziej futurystyczny, jakby nie mamy tutaj żadnych kosmitów ani nic. A wydaje mi się, że teraz właśnie takich kosmitów dostaniemy. No ale zobaczymy. Ogólnie na Discordzie widzę, że ludzie też niestety nie dostają bonusów w tych petach z Premium Passu, a powinny być bonusy. No trudno się mówi, może naprawię to, może nie. Ewentualnie jak to naprawię, to zresetujemy sobie ten Season Pass jeszcze raz jakby nabiję, bo chciałbym zobaczyć, jak ten pet wygląda. Znaczy, no jeszcze dzisiaj mamy szansę na wydropienie takiego peta z bonusem Best Friends sześć, jakbyśmy oczywiście tego trafili, ale teraz w sumie spróbujmy otworzyć wszystkie skrzynki, jakby nie da się ich usunąć chyba niestety, no nie da się. Dobra, zobaczmy, co się stanie, jak klikniemy Open All. Czy mi otworzy te wszystkie cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt siedem i będę musiał dwa lata ekwipunek odśmiecać, no trochę mi otwiera. Dobra, otworzyło mi wszystkie diamenty i tylko trochę goldów, a więc nie mamy zbyt mocno zaśmieconego ekwipunku. I mamy po raz kolejny cztery tigerowe rękawiczki. Jak pamiętacie dobrze, ostatnio nam się nie udało wbić, może tym razem się uda. Jakby nie chce mi się szczerze mówiąc dropić jeszcze jednej, a więc po prostu zrobimy sobie po raz kolejny na czterech. Może nam się uda, to i tak niewiele zmienia, jak nam się nie uda, więc spróbujmy po raz kolejny na czterech zrobić. Wtedy byśmy mieli rękawiczkę, która dawałaby nam tysiąc sto pięćdziesiąt procent, jak dobrze liczę. Pójdźmy sobie oczywiście tutaj, tylko kurczę, nie tak, tutaj oczywiście rękawice, no i po raz kolejny mamy osiemdziesiąt procent. Proszę tym razem, żeby się udało. Dobra, na szczęście się udało. Mamy w końcu tą tigerową gold rękawiczkę, która daje nam tysiąc dwadzieścia pięć. No dobra, to źle policzyłem o dwadzieścia pięć procent. No i mamy taką piękną i zobaczmy, ile tu nam się podniesie. Mamy dwa osiem S X i teraz mamy trzy S X. Jakby teraz to nie ma znaczenia, no ale oczywiście jak się nowy World pojawi, to na pewno będzie miało. No chyba że będzie niezbalansowane, tak jak ten piąty i na starcie każdy sobie wydropi full team najlepszych petów i tak dalej, ale no miejmy nadzieję, że ten World zbalansują lepiej. Dobra, jakby tego mi się już tutaj nie chce przerabiać, niech to sobie po prostu zostanie już mniejsza w to. Jeszcze teraz musimy zrobić oczywiście ten opening, a więc e, oczywiście zakładam teraz full team najlepszych petów, chociaż powiem wam, że jeszcze jedną rzecz zrobię. Może jak pójdę na publiczny serwer, to ten enchant się pokaże, bo czasem tak jest. W ogóle czy ten drugi pet ma enchant, bo jakby tutaj też jest enchant, tylko tu słabsze enchanty. Zobaczmy, czy on ma enchant. No on też nie ma enchantu niestety. Pójdę na publiczny serwer, zobaczymy, czy tam będzie ten enchant. Dobra, jestem na publicznym serwie, zobaczmy, czy tu będzie mieć ten enchant. Wpisujemy sobie, no i dalej nie mamy, czyli po prostu jest jakiś bug niestety. Dobra, teraz robimy to tak, musimy zmienić team oczywiście tutaj na laka. Mamy team na laka i robimy opening sześć tysięcy sześćset jajek, oby udało się trafić nam coś dobrego. Trochę to pewnie zajmie i na starcie w ogóle już tutaj Dragon nam wyleciał, więc zero przecinek pięć procent oby dzisiaj fart nam dopisał. Dobra, i mały update'ik po otworzeniu prawie trzech tysięcy jajek. Zobaczmy, czy coś udało nam się trafić właśnie z tych eventowych jajek. No mamy dalej dużo lewa dragonów, których mam już tyle, że mi więcej niepotrzebne, ale czy gdzieś jest Titan? Wpiszmy Titan.
No i nic nie wyskakuje, wpiszmy huge, no i też tylko te trzy pety niestety. Nie wiem, powiem wam, że będę otwierać te jajka, aż mi się w końcu nie uda wydropić tego Titana, no musimy wydropić tego Titana. Jeszcze w ogóle zapomniałem tutaj tym zakręcić, bo chciałbym zobaczyć tutaj, co się dostaje dokładnie, bo tutaj z tego co widzę dostajemy cztery i pół S X winów, a więc to jest chyba całkiem sporo. I tikety jeszcze, ile w ogóle tych tiketów się dostaje? pięć tiketów się dostaje. I w ogóle tutaj trzy potki jakieś dostajemy, nie wiem, czy to są potki na winy, bo jak to są potki na winy, to na nubie to mi się przyda i to bardzo. Tylko musiałby nam jakieś takie potki wydropić właśnie, no znowu te tikety, to tego niestety będzie dużo lecieć, ale już tych tiketów nawet mi się nie chce wykorzystywać, powiem wam. Czy ta potka nam wyleci? Dobra, i ta potka nam wyle-, wyleciała i jedna potka nam wyleciała, tutaj było napisane trzy. No to dostajecie jedną potkę, jest napisane, że trzy potki, no to skaberskie to jest niestety. Ile w ogóle tych całych tiketów mam? Jakby tych questów już mi się nie chce robić nawet. To się sprawdzało tutaj. czterysta sześćdziesiąt pięć, no jakby sporo, ale tak jak mówię, nie chce mi się tego ruszać. W ogóle tu da się cofnąć jakoś? Aha, do ekwipunku po prostu. Dobra, mniejsza w to. Otwieramy całą resztę jajek, zobaczymy, czy z trzech tysięcy ośmiuset jajek coś nam właśnie wyleci. Dobra, i po raz kolejny otworzyło się wszystko. Zobaczmy, czy coś nam wyleciało. Jakby no zero tutaj jajek oczywiście mamy. Wpiszmy sobie na początku lawa, oczywiście zobaczmy, czy mamy jakiegoś ciekawego lawa peta. Mamy sześć tysięcy dziewięćset petów jak zwykle. Znaczy no nie jak zwykle, ale jak zwykle dużo chodziło mi. No mega dużo oczywiście dragonów, ale no nie widzę dalej tego Titana zakichanego. Huge może wpiszmy? Też nie ma. Poddaję się z tym, sprawdźcie sobie ten film, który wam się wyświetla, bo na pewno go nie widzieliście i do następnego filmu.